Jadymy z koksem dalej. Aha, tu byłem. Kurde me. <coughs> No nic. To jeszcze raz się przejdziemy. O, ktoś tam, ktoś tam poszedł. Bo drzwi zostały otwarte. Uje. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. Mój kolego. Ej, to jest to samo wejście co tutaj, kurde. Pamiętam w sumie, jak tutaj sobie grałem bez nagrywania, że też strasznie tutaj błądziłem. Także nie zdziwcie się, jak trochę... Wow, ale tego tutaj jest.
Stop. Jam.
Dobra. Nie zdziwcie się, jak mi trochę tutaj niezbyt fajnie pójdzie. To taki etap po prostu jest. O! O, o. A nie, tu byłem. A ja już o, o. Już się cieszę. No nie tu. Ło, tego nie zauważyłem. Chociaż tyle. Dobra, sprawdźmy, co będzie dalej. Ding dong. Tu nie, bo pamiętam, że nie. Tu pewnie też nie.
Jam.
Myślałem, że jakaś dźwignia. O, następne. Fajne rzeczy. No nic, będę próbował teraz szybko znaleźć dalszą drogę, żeby się tak po prostu nie tułać bez potrzeby. Co tu jest? O, tu nie byłem chyba. Ne, na pewno tu nie byłem. Co tu jest? Coś mnie pewnie zaraz zaatakuje. No wiesz. Bardzo tajemniczo. O, tutaj miałem użyć klucza. Jest postęp, ludzie. Nie wiem czemu, ale kocham tą grę. Ma taki specyficzny swój klimacik. Zobaczmy, co tu jest. O! O kurde. On ma taki fajny czar.
Który my też będziemy później mieli, ale nie zdradzę wam, jak on wygląda, chociaż jak chcecie, to możecie się przypatrzeć. Tu ogień. Klucz. O, w dupę! O, w dupę. Przestraszyłem się. I to bardzo. Mamy już ten klucz, gold key, który... O! Którego potrzebowaliśmy <clears throat> do... Nie wiem, czy pamiętacie, gdzie tam w sumie nie w tym poziomie ze śniegiem, w którym teraz jesteśmy, tylko innym. Właśnie będziemy zmierzać teraz do niego. Tylko kurczę, nie pamiętam. Jezus Maria, co to było? Jezu! <laughs> Ktoś strzela do mnie. Ja go nawet nie widzę. A, tu są. Tu się pojawili. Dobra, jednego już nie ma. O! Tego też nie będzie. Dobra. Sobie zapiszę. Ojejku. Już się zaczyna strachanie. Kurczę, jak to trzeba było wyjść później z tej... z tego teleportu? Kiedyś myślałem, że z tego jeziora, co przyszedłem do niego, to trzeba było z niego tędy właśnie wyjść. Ale niestety się myliłem i trzeba było jakoś inaczej wyjść.
Won't budge.
Tylko ja kurde nie pamiętam jak. Teraz musimy, znaczy ja muszę, wy oglądacie, znaleźć to wyjście. Tu?
Stuck.
Nie, tu jest stuk puk. Kto tam hipopotam? Co chciał? Nie wiem, co chciał.
Stuck.
No i kurde. Stak, stak. Gdzieś to się tutaj wychodziło. Czekajcie, jak jeżeli sobie tędy pójdę, a raczej wrócę, no potrzebowałbym wrócić.
Hmm, hmm, hmm. Tu jest tak, tu jest tak, czekajcie, pójdę. Co jest na dole? Muszę sobie wszystko poprzypominać. Aha. To, to, to. Oj, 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 nie tu, nie tu. Nie, nie tu, nie tu. O. Okej. Tylko kurczę, nie pamiętam, czy dobrze robię, że wracam na sam początek, żeby wydostać się całkowicie stąd, czy nie. Ale wydaje mi się, że... Czekajcie. Nie, dobrze, dobrze. Że chyba tak. Kurde, chyba nie. Chyba nie tędy. Ach, szlak by to trafił. To nie tędy. Co za- ktoś tu tak
Won't budge. Won't budge.
kartki przewraca. Albo raczej to błąd gry nie jest.
Stuck. Jammed. Stuck.
Stop, stop.
Won't budge.
Wrong boat.
Stuck.
Stop.
Stuck.
Stop. Nie, to nie tędy, kurczę. Hmm. Bziu, bziu. Wiem na razie. Gdzie jest moje wyjście? Dobra, muszę zwrócić i tak. Bo tędy nie wyjdę. To którędy ja wyjdę? Tędy? Muszę znaleźć dobrą drogę. Wtedy ludziska wyjdę. Nie, no tu byłem, no kurde. Psi. Kurde, nie chciałem tędy wy... Aj.
Fu, fu, fu. Ja coś czuję, że właśnie jedn, jedne z tych drzwi będę musiał wyjść na właściwą drogę. O, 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 tu. O, jest postęp. Chyba dobrze idę. Tu jest to. Tu jest to. Dobra, idę tu. A na razie nie wiem po co. Jak tam się dostać na górę? Są schody? Są schody. O, amunicja. Czego nie możesz podnieść? Ech. A, tu byłem. Dobra, a co tu jest? Składowanie. O, czekajcie, ja to sobie zapiszę. Jesteśmy na pierwszym. I coś sprawdzę. Coś sprawdzę, tylko dokładnie jeszcze nie wiem co. Chociaż nie, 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 czekajcie, czekajcie, coś mi świta w głowie. Coś mi świta w głowie, co musiałem zrobić. I pamiętam, że dosyć sporo się męczyłem, zanim wlazłem, yy, nie wlazłem, tylko zanim yy, wpadłem na rozwiązanie, bo myślałem, że właśnie do tego jeziorka trzeba wpadnąć z tym lustrem, co się znalazłem w tym wymiarze, ale rozwiązanie jest trochę inne. A mianowicie, tylko muszę kurde to teraz znaleźć. Yy, muszę wspiąć się yy, od dołu na dach. Tutaj, tylko nie pamiętam, gdzie to też było. I w ten sposób skoczę do takiego pomieszczenia, które mnie będzie teleport i one mnie przeniesie właśnie z powrotem do właściwego wymiaru. Tylko, tylko kurde, nie pamiętam, gdzie to się wspinało, dlatego teraz poszukam. Nie, tu raczej, to raczej nie tędy. Nie, to raczej nie tędy.
<clears throat> To poczekajcie. Się powoli kończy odcineczek. Gdzieś to było. Tu na pewno nie, bo tu od razu zginę. Będzie i bum. A, spokojnie, już sobie przypomniałem. Przynajmniej, że to trzeba się gdzieś wspinać po dachach, żeby wyjść z tego przeklętne, przeklętego miejsca. Przeklętego. Tylko gdzie to było teraz? A, już chyba wiem, wiecie? Tylko kurde, czy ja tam trafię? Tam, gdzie właśnie zgasło światło. Tam, gdzie ten gość właśnie upadł przed tym oknem. Tam chyba trzeba było właśnie wyskoczyć. Przez to okienko.
Jammed.
I teraz ja mam sklerozis i nie pamiętam, gdzie to się szło. Tu na pewno nie. A może tu? O, proszę, jest. Czy to tu? Tak, to tu. Dobra, zapisuję. Czyli znalazłem. Dobra. Teraz idziemy tu, tu, tu. Jezus Maria, już się strzela. A. Kurde, no jak żeś ty trafił? Leżysz. Spadaj. Spadaj, spadaj, szybko. Dobra. Jeszcze ciebie. Dobra. Ech, okej. Nie wiem, czy tu. Nie, nie, tu chyba. A, tylko nie spaść tutaj. O. O, cyk, cyk. O. Tu, tu. U.
Tu, teraz tu. No, chcę się po to dostać. O. I teraz tutaj. A to już w kolejnych odcinkach.